No to podsumujmy sobie to spotkanie. Oczywiście Bielszczanki zdobywają komplet punktów i wiedzieliśmy, jakie to są, jaka jest klasa przeciwniczek. No ale patrząc na te wcześniejsze mecze, dzisiaj 20, 20, 22 punkty, czyli walka była.
Walka była. Myślę, że ta iskierka gdzieś tam poszła, pierwsza. Szkoda, że taki wynik, bo myślę, że to widowisko zasługiwało na trochę więcej punktów z naszej strony, ale tego żałuję. Natomiast no to trzeba oddać Bielsku tą klasę, że pokazały to, co potrafią zawsze, czyli super grę w obronie i cierpliwość na tej siatce. My za dużo błędów po prostu i tak też to trener nam podsumował <laughs> przed chwilą, że może gdybyśmy to postarały się chociaż troszkę wyeliminować, to gra potoczyłaby się inaczej.
No właśnie, dużo błędów własnych, tak patrzyliśmy w statystyki. No teraz też dalej pracowite dni przed wami, bo puchar, dwa mecze, kolejne mecze ligowe z teoretycznie słabszymi rywalami.
To teoretycznie <laughs> zawsze można założyć, ale puchar mamy z ŁKS-em, także tam trzeba się nastawić na raczej duże ryzyko i ciężką grę. Tak samo jak takie mecze jak z Tarnowem czy z Mielcem też będą na pewno mocne, bo to są dziewczyny, które też walczą o swoje cele i na pewno każdy punkt dla nich będzie ważny, tak samo i dla nas, więc na ten moment <laughs> może się wszystko wydarzyć.